Dziary na mej skórze. Jedziemy. Proszę mi to. Chcę iść do końca. Jedziemy, studio Olesław, gang, Gang Albanii, nowy Popuś. Gang produkcja, z moim gangiem dziary na skórze, z moim gangiem zawsze na furze. Zapierdzielamy, choć nie jest ciepło w chmurze. Cypis to może mi possać gały. Ja robię sobie tatuaże na wszystkich łapach, a to, że Olesław nawija, to jest jego sprawa. Co was obchodzi jakieś Gucci? Ja mam dużo hajsu, jestem bardzo nudny. To, że robię płytę z ziomalem i z gangiem, to jest wasza sprawa. Na Facebooku możecie mi possać parę faja. I pamiętajcie, że rap to jest tylko dla zabawki. Tak jak Olesław robi to dla fanek. I drzecie mordę na tych trackach jak Olesław. I róbcie refren bez serca. A tym fałszywym to mogę napluć w twarz i powiedzieć, że Olesław nawija tak. To dziary na mej skórze, zaraz wejdzie mój ziomek i zarapuje najlepiej. Teraz ja wchodzę na tym fedzie i wchodzę tam wszędzie, tam gdzie Olesław wejdzie.
Kurde, no. To jest dziary na mej skórze, kurde. Dziary na mej skórze. Drapię sobie płytą, a ja nic nie mogę. To są dziary na mej skórze. Drapię sobie płytą, a ja nic nie mogę. Bo to są dziary na mej skórze. Bo ja nic nie mogę i drapię płytą, nic się nie dzieje. Drapię sobie płytą, drapię sobie hitem, drapię sobie tym. Wszyscy mi pozwolą, wszystkich mi nie mogą, ja nie mogę, to za rym. Olesław sobie bije, Olesław sobie łapie, wszystkich dzisiaj zrymuję i wszystkich złapie. Policja go nie interesuje. Bo on jest najlepszy, bo on jest najlepszy, bo to jest jego hit i zaraz będzie dziś. Dawaj, dajesz i jedziesz.
Teraz robię nową płytę z gangiem, choć nie mam jej naprawdę, mam dziarów na całe łapy. A wszyscy, którzy mówią, że nie jestem prawdziwy, to mogą iść se, ale po policję, 60 misiaczki. Tak jak jedna 60 z tyłu.
To jest to, kurde, kolega myślę sobie, że jestem taki o.
Później będzie plecak pełen cashu, plecak pełen cashu, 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 cashu.